Dobra, Bambies miał mi sprzedać trochę narkotyków.
O Jezu, mam 3 telewizory. Ale luksus.
Co jest? Nie ma go. Spróbuję wyważyć. Au. No co jest? Dobra, nie, nie, nie. Co jest? Poczekaj, Jezu. Nawet nie da się do niego zadzwonić. Dobra. Nie, nie tutaj. Tutaj. Ej! Gdzie jest Bambies?
No. A co, nie ma go? A no tak, zapomniałem. Pojechał do Brookhaven, bo Gatek zapomniał.
Ja nie mogę, naprawdę. Czy on tam pojechał tylko dla jednej pary gaci?
No. No ale one są w kropeczki, a w tych kropeczkach były serduszka, a w tych serduszkach były kule pistoletu, a w tych kulach pistoletu był napis Bambies.
Dobra, rozumiem. Dobra, cicho. O Jezu!
O Jezu, zapomniałem. Przecież ja mam teraz fryzjera.
Mhm. Ej, Kamek.
No.
Co my tak naprawdę mamy w planach, skoro mamy już wszystko?
Ja mam fryzjera jeszcze.
No ale nie o to mi chodziło. No dobra.
Może. No to ja jadę do fryzjera. Ale blinka!
<laughs>
<laughs>
No dobra, to ja pojadę motorem. Tylko jeszcze pytanie, gdzie pojadę? Kamek tam gdzieś do fryzjera pojechał. O Jezu, nie wiem, co my w sumie mamy w planach. Na razie mamy w sumie wakacje. O Jezu. Ale co mi z tych wakacji? Ja tak będę tęsknić za tym obrabowaniem banków. A, piękne wspomnienia. Pościgi z policjantami. W sumie tutaj też bym mógł okraść bank. No ale tutaj już mnie policja nie pościga. O Jezu. Jednak Brookhaven to jest moje ulubione miasto. W sumie to jest po prostu miasto, ale jest w Polsce. A teraz jesteśmy w innym kraju. W Anglii jesteśmy.
No dobra, trochę sobie tutaj dorobię. Ale skoro mnie żadna policja nie będzie ścigać, to nie wiem, co mi z tego, że teraz będę obrabowywać bank. No kurde, nie wzięło mi się. O. A potem się muszę z nimi jeszcze podzielić. Bo nie jestem taki. Jak to zrobić?
Dryń, dryń, dzwonisz do Wgryzka.
Halo, co? Co?
No, ja już jadę z fryzjera.
Dobra, to przyjedź do banku, pomożesz mi z czymś.
O Jezu. Znowu masz problemy z wypłaceniem pieniędzy?
No można tak powiedzieć.
Czekaj, co? Nie gadaj. Wezmę moją broń.
Hej. No co?
Co ty tu robisz?
A no wiesz. Ja se tańczę, pomarańcze. No sorry, za bardzo za tym tęsknię.
To jest nielegalne.
Jezu, kiedyś ty się taki dobry zrobił, a jak obrabowywaliśmy banki. Gościu. Poczekaj, czy ty jesteś moim przyjacielem, czy innym człowiekiem? Bo ja cię nie rozpoznaję. Bo miałeś mi...
To ja przecież byłem u fryzjera.
No właśnie. Dlaczego mi mówisz, że to jest nielegalne, skoro sami to robiliśmy? Poczekaj. Zhakuję.
Sam nie wiem, czasami mam laga mózgu.
Teraz usunę te nagranie z kamer. O.
Dobra. Włączyłem alarm.
Ale jednak dla mnie to jest do dupy, że to jest nas nawet policja nie pościga. Będę za tym tęsknić. Ale jak wrócimy do Brookhaven, z powrotem się zacznie.
No.
No dobra.
Ale nie zapomnij, że jeszcze będziemy płynąć statkiem do Livetopii. Albo lecieć samolotem.
No.
Ciekawe, czy Franek już w Bambies.
No ale Franek też możemy mówić, bo to jego drugie imię.
No, tak.
Jestem w ogóle ciekawy, kiedy on wróci z tego Brookhaven.
No.
Powinien jutro już być.
Ech, co ty? <laughs> A! Ej, co to jest za latarnia?
Morska.
No wiem. O, jestem na samej górze.
Chodź spać, bo noc się zrobiła.
Ok. A! Nie wiem, jak ja to przeżyłem, ale okej. Dobra. <laughs> Ukradłem. Zgadza się. Ukradłem, ale tylko frajer by nie skorzystał. Dobra, dzwonię do niego. Jesteś u siebie już w domu? Znaczy tam, wiesz, w tym mieszkaniu?
No.
Okej.
Zaraz będę.
Zgadnij, co zrobiłem.
Bo ja...
Zgadnij, co zrobiłem.
No nie wiem. Ukradłeś coś znowu?
Zgadza się. Ukradłem, ale tylko frajer by nie skorzystał. Trzeba było pilnować. Dobra, to ja zaraz będę u ciebie na górze.
Dobra.
Okej. Dobra, idę tam do niego na górę. No to co, 50 milionów już mamy.
A to co?
Nie wiem w ogóle, kto chował, kto normalny chowa tyle pieniędzy na tym, na latarni.
Uhuhu, ale snajperka była w tej... O,
Siema.
no cześć.
Popatrz.
Co tam jest?
Tam? Wiesz co, myślałem, że tam jest jakaś broń. Tak myślałem. Jednak okazuje się, że tam jest 50 milionów dolarów.
Wow. A ja se kupiłem snajperkę. Jeden nabój na cały magazynek. Możliwość przybliżania 50 metrów. Kolba to jest z akacjowego drzewa. I w paczce było plus 150 nabojów.
Fajnie.
No. Na przykład na polowania się przyda. Ja robuxy hakuję. To znaczy dolary.
Wiesz co, idę popolować, ale na ludzi.
Co?
No co? No co, tęsknię za tym, Jezu. Dobra, pa.
Mam kolegę psychopatę. Pa!
Mówi, że jestem psychopatą, pomimo że sam zabił niejednego człowieka. Czy w sumie ja jeszcze nigdy nie zabiłem, ale... No i żartuję tak naprawdę sobie, że idę polować na ludzi. A jak już to bym wziął, żeby wziąć jako zakładnika, ale nie zabiłbym człowieka. On tam zabijał, dlatego, bo jak nas na przykład gonili policjanci, to on nas osłaniał i musiał strzelać do tych policjantów. <laughs> Nigdy nie zapomnę, jak wyrżnęli o drzewo. Auto im wybuchło. To były czasy. Mam tutaj może jakąś łódkę? Chyba nie mam. Chyba w tym miejscu nie można. Trudno. Dobra. Dobra. Miałem tą torbę zawieźć kamyczkowi. Zapomniałem o tym w ogóle, jak u niego przed chwilą byłem. Tam jest jego 10 milionów, które mu miałem oddać, bo mi dał marihuanę, która była jego, a wtedy już moja się skończyła, więc... No, więc idę odebrać tą teraz marihuanę, bo jej jeszcze nie wziąłem. A w tej takiej czarnej torbie, takiej zamkniętej, to on to ma, trzyma. No i co, zapłacę mu te 10 milionów, bo to ono trochę tego towaru jest. Jeszcze niedawno byłem bezdomnym. A teraz? Teraz mam dosłownie wszystko, wszystko, czego zapragnę, bo na wszystko mnie stać. Oj, nie to. Kamyczku! Kamyczku! Kamyczku? Coś mi tutaj śmierdzi. Wezmę pistolet. Kamyczek! Kamyk!
Ty, ktoś mnie woła?
Nie rób sobie żartów, gdzie jesteś?
O co ci chodzi?
Jezu, Jezu, wystraszyłeś mnie, że coś ci się stało. Gdzie towar?
Towar?
No.
Jaki towar?
No miałeś go w takiej walizce przynieść. No marihuana. Ja mam, słuchaj, proszę bardzo. Wyliczone co do grosza.
Dobra, masz torbę Maryśki? Proszę. <laughs>
Dobra, dzięki. Miło się z tobą robi interesy, przyjacielu. Jezu. One dziwnie lewitują. <laughs> Dobra. Ej, właśnie, ja nie wziąłem jeszcze ich 50 miliardów. No co jest? Dobra, weź sobie je.
Ulala.
<laughs>
Kupiłem sobie nową strzelbę. Idę na polowanie.
Mogę iść z tobą?
No okej, dobra.
Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę, wezmę tylko właśnie tą też moją strzelbę nową.
Kupiłem.
Jakby to nie jest strzelba, mam po prostu taką maszynówkę.
U. Na plecach mam karabin ten. No nie pamiętam nazwy, ale wiem, że ma metal złoty. Kolba to jest też z akacjowego.
Metal złoty.
Pojemność naboi to jest 12 w magazynku, a dostałem w zestawie naboi tam 356.
No dobra, to chodź do mnie na motor. Nim popolujemy, będzie łatwiej.
Jak Darek.
Jak co?
A, nic, nic. Za dużo seriali na Netflixie oglądam.
Gdzie? Poczekaj, gdzie jest mój motor?
Może moim BMW pojedziemy.
To tak będzie łatwiej według mnie. Dobra, zanim będziesz mnie łapać, to chociaż mi jakąś kolację postaw. <laughs> Dobra. A tak w ogóle to gdzie jedziemy? Ej! Co to ty strzeliłeś?
No. Nie, komar. Daj mi poprowadzić.
Czemu?
Bo ja wiem, gdzie jest las. Ho.
Dobra, dawaj. Nie wiedziałem, że w tym mieście jest las.
A to teraz wiesz.
Ech.
Tu jest taki las. Taki mały, ale może coś się znajdzie, jakaś zwierzyna. O, lody.
Aż mi się tak dziwnie żyje na prostą, nawet przez jakiś czas. Tylko. Uuu. Tutaj będziemy mogli tym się da zakopać i dobić ofiarę.
Chcę sobie kupić kuszę.
Poczekaj, nie patrz do mnie, nie patrz do mnie, bo ja tutaj coś miałem takiego.
Okej.
Okej, dobra.
Może nowe lody ekipy tam dał.
Dobra. Ale musimy być po cichu. Tam coś widzę.
Może
Tam coś widzę. Poczekaj.
chodź na wieżę.
Poczekaj, nie, tam coś widzę. Tutaj ktoś jest.
Ja idę na wieżę.
To miasto jednak nie jest takie puste. Coś tutaj jest. Dobra, dobra, dzwonię do niego przez telefon. Halo? Ej, dobra, tutaj jesteś.
Halo, nie musisz dzwonić.
Ej, patrz, tutaj jednak ktoś musi być w tym mieście. To jest świeżo rozpalone.
Wyciągam moje M16. Czy tam
Nie wiem, co to jest akurat za broń, ale... Tutaj nawet jest kibel i to jeszcze z odchodami.
karabin.
Łe. Tutaj na pewno ktoś jest, bo jeszcze wali, jeszcze się nie wywietrzyło, czyli ktoś tutaj jest na 100% na stówę. Patrz, samolot! No tak normalnie to by sobie nie latał. Strzelaj do niego! Ej, a co jeżeli to Bambies? Nie, a nie, bo on wziął marihuanę, to by go tam nie wpuścili. Masz jakieś RPG?
Nie. To jest najbardziej nielegalna broń.
Nie co?
Nielegalna.
I co z tego? Dobra, chodź, skuję cię.
Kajdanki są większe od twojej głowy.
Przestań. Dobra. Musimy coś tutaj poszukać.
Dobra, już idę.
Ej, tam jest jakaś wieżyczka, tam wejdźmy.
No właśnie ja tam byłem, tam jest w ogóle łóżko pościelone, wszystko.
Co? No to tutaj na stówę ktoś jest.
No. Czuć nawet dezodorant, to znaczy płyn do mycia szyb.
A! No to super. No to dziwne.
O, komputer.
Dobra, ja jednak nie będę podskakiwać, bo to nic mi nie daje.
Ostatnio odpalony komputer. 3 godziny temu.
Wow. Co jest? A już nie, a już nie.
Dobra, nie, poczekaj! Jak będziemy tak strzelać, to w sumie nikogo nie znajdziemy, więc nie ma po co. Proponowałbym obserwację z góry.
Proponowałbym wejście do piekarnika.
Aha. A ja bym proponował, żebyś ty latał helikopterem, a ja będę się rozglądać. Proszę bardzo, zrespawniłem ci.
Helikopterem ekipy?
Normalnym helikopterem. Ten, co ma na sobie napisane Newys. A ja będę obserwować.
Wziąłeś lornetkę?
Nie, ale widzę bardzo dobrze. Poczekaj, nie, tam wyżej, na ten wulkan, nad tym wulkanem. Coś tam możemy znaleźć.
Tam jest elektrownia.
Trudno, wejdź tam, leć tam. Dobra. Jaka elektrownia, co ty mi gadasz?
No tam jest, tam gdzie się obróciłem. Tam są nawet panele słoneczne.
A tam. Dobra. Nie ma sensu. Dobra, leć do naszego może motelu. Nic tutaj nam się nie trafi ciekawego. Dobra.